Wydech. Wydech. Jeszcze raz. Elegancko. Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na podsumowaniu kolejnego tygodnia z Karoliną projektu Befit. Karolina, powiedz, co się zmieniło od y, samego początku i od ostatniego podsumowania?
Z samego początku się bardzo wiele zmieniło. W końcu mam...
Ja, wiesz, co się zmieniło najbardziej? Ten piękny uśmiech na twarzy. To się zmieniło najbardziej i to...
Nie wiem, chyba ktoś mi ubrania poszerza, bo wszystkie są już za duże.
No to bardzo dobrze. A powiedz właśnie, jak waga, jak y, samopoczucie to widzimy, y, jak kilogramy, jak obwody.
No, od poprzedniego filmiku trzy kilogramy mi zeszło, było trzynaście, jest szesnaście i dziewięć centymetrów w pasie, z dwudziestu na dwudziestu, dwadzieścia dziewięć.
Czyli od, od samego początku projektu schudłaś szesnaście kilo i dwadzieścia dziewięć centymetrów w pasie.
Leci w górę, tak?
Dobry wynik. Jak wiem, dieta nie sprawia Ci żadnych problemów, bo zdajesz mi relację na bieżąco. Naprawdę, uwierzcie, Karolina jest restrykcyjna co do diety i trzyma ją w stu procentach, ale dlatego też są takie efekty. Bardzo dużo jest od Was pytań właśnie odnośnie tego, na jakiej diecie jest Karolina, jaka kaloryczność diety. Nie będziemy tego zdradzali do końca, ponieważ wszystko zostanie później opublikowane na podsumowaniu. Zobaczycie, jak to przebiegało na sam koniec. Powiem tylko tyle, że Karolina jest na bardzo, ale to bardzo niskiej ilości węglowodanów, na średniej ilości tłuszczy i na średniej ilości białka. Białka ma w każdym posiłku dwadzieścia gram, a tłuszcze w zależności od tego, jakie to są dni, troszkę rotujemy. Węglowodany pochodzą tylko i wyłącznie ze źródeł yy, warzyw, dokładnie, czyli tylko yy, na zasadzie błonnika. I tak wygląda dieta Karoliny. Co do treningu, teraz jest trening na zasadzie treningu A i B. Yy, taki trening yy, obwodowy. Na yy, treningu A Karolina robi yy, całe plecy i całe nogi, a na treningu B robi całą resztę, czyli klatkę, barki, ramiona, brzuch. I oczywiście po każdym takim treningu jest obowiązkowy godzinny spacer. I oprócz tego w dni wolne też są spacery.
Oczywiście.
Oczywiście. Słuchajcie, zachęcam Was do tego, żebyście cały czas oglądali. Dzisiaj pokażemy Wam kilka ćwiczeń, jakie Karolina robi. Robiła też trening ostatnio, jak byłem, i powiem, że naprawdę jestem zadowolony z jej podejścia, bo mimo tego, że trenuje sama wcześniej rano, tak jak ja, około ósmej, to naprawdę nie oszukuję. Jest wszystko z zegarkiem w ręku, dopiero po skończeniu całego obwodu, który ma zalecony w danym ćwiczeniu, jest, jest odpoczynek. Także ja jestem bardzo zadowolony i życzyłbym sobie, żeby wszyscy tak trenowali. Tak, ściągnij łopatki pod siebie, tak, i teraz wydech jest u góry, nie przeprostowujemy łokci, tak, i wydech. I ruch jest płynny, Karolina. Wydech, nie za szybko, nie za szybko, tempo na dwa, wydech, raz, dwa, raz, dwa, za szybko.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Stąd góra. Raz, dwa. Nie odbijamy sztangielek. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa. Wydech u góry. Raz, dwa. Wydech u góry. Wydech. Wdech. Wydech. Wydech. Bardzo dobrze. Wydech. Bardzo dobrze. Wydech. Wydech. Jeszcze raz. Elegant. Wdech. Wydech. Ściągnięte łopatki, proste ramiona w miarę. I wydech. Bardzo dobrze. Wdech. Wydech. I wydech. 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 Bardzo dobrze. I u góry. Wydech. Nie pochylaj głowy. Klatka wypchnięta, łopatki z tyłu. Wydech. I dwa powtórzenia jeszcze. Mocno. Tak. Ciężko ma być. Powoli opuszczamy. Bardzo dobrze. Dociągamy do tej wysokości. Tak. Tu pracują same ramiona, tak? Dobrze. I góra. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Tu mają pracować same ramiona. Ślicznie. U góry wydech. U góry. Wydech. Tak. Wydech. Bardzo dobrze. Głowa prosta. Wydech. Wydech. Nie, nie ciągnij nadgarstków. Tylko mnie interesuje bark tutaj. Tu łokcie luźno. O, tylko to. Mocno. Tak. Tylko łokieć. Łokcie ciągnij. Jeszcze trzy powtórzenia. Raz. Mocno. Dwa. I jeszcze raz. Nie ciągnij mi nadgarstkami. Góra. Dobra. Wydech u góry, Karolina. I wydech. I wydech. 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 Bardzo dobrze. Wydech. Nie machamy. Tylko mięśniowo. Wydech. Pięknie. Wydech. Bardzo dobrze. I jeszcze trzy. Raz. Dwa. I trzy. Ekstra. Proste nadgarstki. Tak. I wydech. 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 Bardzo dobrze. I dociągaj. Wydech. Bardzo ładnie. Tylko bicepsami. Wydech. Świetnie. Wydech. Bardzo dobrze. Tak jest. Mocno. Ma być ciężko. Po to przyszłaś tutaj. Zmęczyć się. Góra. Dwa razy jeszcze. Mocno. I jeszcze raz. Świetnie.
Dobra, i góra. I jedziemy dalej. Tu, prosty. Nie, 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 tylko łokciami. Tu. Nie szarp, nie szarpnij ciężarem. Kontrolujemy ruch cały czas. Wydech. Wydech. Kontroluj ciężar. Mocno, tu dopnij, dopnij. To ma być wykonane rzetelnie. Mocno. Za wysoko tutaj troszkę jest. Z tego poziomu, tak? I jedziemy w dół, mocno, prostujemy. Bardzo dobrze. Nie szarp ciężarem, nie szarp. Dokładność wykonania ruchu. I dopinaj na dole, dopnij. Tak. I trzy razy jeszcze. Raz. Nie szarp. Dwa. Jeszcze raz. Trzy. I mocno stoimy. Bardzo dobrze. Według mnie jest to jedno z lepszych ćwiczeń angażujące mięśnie głębokie i powinni to ćwiczenie naprawdę wykonywać wszyscy. To jest ćwiczenie, które pomaga nam w codziennym życiu, naprawdę. Dzięki temu mniej bolą plecy, nie garbimy się. Dzięki temu ćwiczeniu naprawdę możemy zaangażować wszystkie mięśnie, które są nieprzetrenowywane na tradycyjnych treningach. Bardzo polecam. Stoimy, Karolina. Jeszcze, jeszcze dziesięć sekund. Mocno. Wiem, że to jest ciężko, wiem. Ale po to tu przyszłaś, żeby było ciężko. Potem będzie łatwiej. Śledźcie nasz profil i poczynania Karoliny na projekcie Befit.